Cześć i czołem, dzień dobry, szczęśliwego nowego roku. Życzę ja, czyli Ziggy, dla was wszystkich, oby był lepszy niż ten poprzedni, 2024. I cóż, troszkę dzisiaj dłużej pospałem. No, wczoraj do drugiej siedziałem, trochę patrzyłem na serial, ale potem już padłem. No, dzisiaj wyszło więcej spania, dłużej spania. Byłem w sklepie, w budynku, inspekcję zrobiłem, jeszcze go tylko zagrzejemy, napompujemy. Mam coś wbite do koła w naczepie i powietrze z tego koła ucieka. Dlatego mi zabiera ze zbiornika i naczepa trzeba ją napompować. Znaczy dobrze, że mam dopompowywanie w tej naczepie też, że ono się tam uzupełni te powietrze. Dopompuje, bo tak bym musiał do kapciarza jechać. I to, znaczy napompowałbym swoim wężem. Mam wąż, to wszystko tak, żeby go napompował, żeby się koło nie rozwaliło, znaczy opona. Ale nie, przy tych naczepach, co mają inflation system, to jest ten plus, że on się uzupełni. No i co, godzina jest na lokalu. Kura na lokalu jest 9:13, no 9:30 ruszę, tylko go zagrzeję. Kanapeczkę sobie wziąłem taką malutko, patrzę, co to kurwa, jakieś takie gofry, z gofra zrobione, nie wiem jakie to jest ciasto gofrowe, ale widzę ser żółty, jakiś tam kotlet, taki mini burger. Wystarczy, bo ja rano nie jem śniadań. Nie sparowałem się z tym, z mikrofonem. Mam mikrofon w ładowarce, w czapce nie ma, bo kurde, nie wiem czemu tak przesuwa ten dźwięk. Głos jest niesynchronizowany z obrazem. Kurde mać, może dlatego, że ja włączam nagrywanie przy zgaszonej kamerce, niezaświeconej. Bo dalej ją zgasisz, to z szybkiego shota naciskasz i ona się odpala i robi. A może podczas gdy ja wyciągam mikrofon, wkładam do ładowarki, drugi biorę i drugi się z ładowarki wyciągając się paruje z kamerą. Może te przejście z mikrofonu na mikrofon? Nie wiem. Wkurza mnie. Niby fajnie, no mikrofon działa, daje dobry dźwięk, dobry głos, a przesunięcie robi. Patrzyłem w internetach, czy coś takiego, jakiś problem jest z tym, ale nie mogłem znaleźć, żeby ktoś miał problem. Jestem ciekaw jak z telefonem, bo z telefonem też można sparować ten mikrofon. Oczywiście w iPhone'ie nagrywasz film z aparatu oryginalnego, to nie sparujesz, ale w aplikacji DJI Mimo? Dobrze mówię Mimo, tak? No to tam jest ta aplikacja, że nią nagrywasz. Mimo, no. Mimo. No nieważne. Zobaczymy jeszcze, jak on będzie nagrywał. Tylko że nie chcę telefonem, bo to mam kamerę.
Jakkolwiek co, grzejemy wariata. O, muszę wcisnąć, bo mi wyskoczył czerwony od naczepy, powietrze zeszło do minimum to, znaczy nie do minimum, ale jak już zejdzie po około chyba 60-50 PSI, to wyrzuca, co nie? Wyrzuca, hamulec zaciąga. Także tak by to było. Pogoda jest ok. Co prawda -1, -2 jest troszkę tak rzeźko, ale fajnie. Wyjdziesz z traka i się wybudzisz od razu. Ważne, że słońce świeci, że jest jasna pogoda. Chmurki ino, ino. Cóż, możemy powoli uciekać. Bo już godzina naprawdę jest, kurde, 9:37. Ale ja zyskam 2 godziny. Mojego czasu jest 8:37. W British Columbia jest 7:37, także ja ten czas i tak dogonię. Dlatego się nie śpieszę. Jadąc ze wschodu na zachód, gonisz ten czas. Zyskujesz go po prostu. A jadąc w drugą stronę, na wschód, to tego tracisz. Teraz mam 2 godziny różnicy. Czas w Kansas, a czas jaki jest w British Columbia. Opona się napompowała dobrze, bo ją jeszcze raz obstukałem młotkiem. Ale trzeba będzie to naprawić, jak zjadę na bazę. Niech ktoś ją zawiezie do kapciarza i niech zobaczy, gdzie jest jaka dziurka, niech to zakleją. Jedziesz, nie jedziesz, chłopaku, bo tak. I z powrotem zmykamy na ścieżkę, czyli highway numer 400. 400. Do celu jeszcze dużo, dużo jazdy. 1995 mil. Także 3200 kilometrów. Nie dojadę na tych godzinach, co mam, bo nie dojadę. Będę musiał się zresetować. Nie wiem, gdzieś chyba w Waszyngtonie mi to wyskoczy. Dzisiaj dojadę do Wyoming. Tak, Kansas przejadę, Colorado przejadę, wjadę do Wyoming i tam utknę na nockę. A jutro z Wyoming to gdzieś, myślę, że do Waszyngtonu. Bo do Wyoming też nie jest mały, Utah, Idaho. No zobaczymy, może w Idaho. Nie wiem, nie wiem. To się w trakcie Jazdy okaże, jak z godzinami będę, bo gdzieś będę musiał reset wykręcić, to będę musiał na jakąś fajną stację paliw sobie stanąć. I tam zrobię 36. Wiesz co, tak mi Google pokazuje, żeby tu pojechać tak boczną, boczną. Ominę Wichita ominę. A, no truck commercial. O, to nie pojadę. Nie pojadę, nie. Nie mogę pojechać tak, wiesz, przelotowo nie mogę. Ktoś z dostawą może. O kuźwa, szkoda. Dobra, jedziemy prosto. Chciałem pokazać, wiesz, te zadupia, <laughs> że tak to nazwę. Wioski, nie wioski, wiesz o co kaman. Tam jakiś kościół po prawej był. Dosyć duży, taki fajny. Nowo postawiony, bo widać nowy budynek. Nie za stary. Dobra, jedziemy dalej. Ja ominę Wichitę taką, po ringu ją ominę, ale chciałem całkiem chciałem tak zrobić duży łuk, duże zakole, ale no nie da rady, nie będę ryzykował. Będzie policja, zatrzyma mnie, powie, gdzie jedziesz, papiery pokaż. No co ja powiem? Jak z dostawą do wioski, no to jestem kryty, a jak nie, to mandat. Ptaków, przed chwilą mi ptak taki, kurde, ale tu ptaków. Znów jakiegoś zabiję. Ty, no kurde, ja już wolniej nie będę jechał. Pełno. Taki kolorowy, z czerwonym jakby dziobem, taki trzykolorowy ptak, ale miał czerwone, czarne, białe. Nie wiem, czy to jakiś dzięcioł był. Taki większy ptak jak sroka, no wielkości dzięcioła. I mi tu na szybę prosto wyskoczył, ale popikował do góry, ale nie udało mu się uciec, bo uderzyłem go czołem, tak? No górą, co nie? Nie szybą, tylko wyżej. Odbił się i tam spadł pewnie po ptaszku, ale bardzo ładny, kolorowy ptak. I tak zacząłem nowy rok morderstwem ładnego ptaszka. Szkoda, szkoda, bo niektóra przyroda naprawdę potrafi być piękna. To był taki fajny, kolorowy ptaszek. Nie za mały. No nic, jedziemy dalej. Miałem dobre zamiary, ale wyszło jak zawsze. Mieścinka kolejna na trasie do przejechania. Augusta. Augusta się nazywa. Na prawo, na lewo nie wolno traką jechać.
Temperatura 0, no jest rzeźko, jest rzeźko. No, taka nieduża mieścinka. Ona tak bardziej w lewo ucieka, to miasto, miasteczko. O, i czerwone. Wendy'sa mają, Pizza Hut mają. Z głodu nie zginiesz. Kolejna miejscowość przed samą Wichitą. A zaraz będę za 2,5 mili skręcał w obwodnicę KS96. No i potem lekko do góry na północ. Dobra, zjeżdżamy. Ominiemy miasto, ominiemy koreczki. Tutaj widzę w Kansas jest dużo tych kościołów. To tak nie wiem, czy tam będzie kamera to łapała. Jest taki krzyż, co nie? Też jakiś nowoczesny kościół, taki nowo postawiony. Tam przed chwilą miałem po lewej stronie też kościół, kurde. Ogólnie ten stan jest taki zadbany. Drogi są ok, tutaj jakoś czysto jest i w ogóle. Tak. A widzę jakaś siatka, jakieś boisko sportowe. No tak, Kansas dosyć ciekawy stan, to trzeba mu przyznać. No i dosyć ciepły stan, jest to stan południowy. On jest podobnie na wysokości, no może troszeczkę wyżej jak Teksas. Czy tam Nowy Meksyk, czy Oklahoma, wiadomo. Znaczy Oklahoma, no Oklahoma. Ale mimo wszystko nie jest takim północnym stanem. To taki klimat nie za zimny, też może nie za gorący. Taki chyba akurat. Pewnie w zimie trochę czasami im popruszy, bo temperatury spadają poniżej zera, wiadomo, ale nie jakoś bardzo mocno.
Ale tak patrzę po tych domach, dużo jest takich domów w miarę w dobrej kondycji. Dużo nowych domów, dużo domów takich starszych, ale w miarę nie rozsypujących się. Także są stany, gdzie więcej biedy widzisz, ale są takie stany, gdzie tej biedy jest mniej. No i właśnie tak w Kansas widzę, że tej biedy jest jakby mniej. Jaki to jest stan? On jest czerwony czy niebieski? Republikański czy demokratyczny? Kurde. Nie, on jest chyba czerwony, on jest chyba republikański. Nie wiem, jak to ostatnio w tych głosowaniach wyszło. No ale bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny. Dlatego mówię, no przez chwilę tą kamerę zostawię włączoną, żeby tak mniej więcej pokazać od czoła. Trochę z prawej, trochę z lewej. Jeziorka, jakieś tu fontanna, tu jakieś budynki, wszystko jest pomalowane, elewacje są w dobrej kondycji. Trawniki widzę przystrzyżone. Wiadomo, trawa jest teraz sucha, bo taka pora roku mamy, styczeń już. No to wiadomo, o co chodzi. No i tak sobie po obwodnicy Wichita powolutku pomykamy. Jeszcze mila i zjeżdżamy na północ, na Salinę. 135 Highway. Tutaj chyba jest znak, tak. Jest znak. Tam po lewej widzę są elewatory takie zbożowe. A, tam akurat to jest w... Nie wiem, teraz tego nie będę widział, bo jestem w dole. Akurat są drzewa. A, dobra, tu będzie zjazd następny. O, tam na przykład widać są elewatory zbożowe i tam dalej są jeszcze takie większe, co nie? No ale pewnie to jest większość na kukurydzę, bo z tego co wiem, to Kansas słynie z tego, że oni dużo uprawy mają kukurydzy. Taki stan kukurydziany. Jak dobrze pamiętam. O, tutaj widzę wiadukty budują. No, będą przerabiać. Ta ścieżka zniknie, tam po prawej będzie chyba ścieżka, żeby się włączyć, bo tu wiadukt nisko idzie, więc on by był za niski dla dużych pojazdów. No, przebudowują. Mają forsę na budowanie dróg.
Mają pieniądze, bo widać, kurde, drogi są fajne, utrzymane. No i troszkę inwestują w infrastrukturę drogową. Dużo mają takich góry ślizgawek, jakichś takich parki wodne, takie baseny, odkryte baseny ze ślizgawkami. Oprócz tego mają taki jakby kryty basen, że budynek duży. No taka rekreacja dla dzieci, dla rodzin, bardzo fajna sprawa. W dni wolne od pracy, żeby gdzieś zrobić wypad, się trochę rozerwać. Po prawej logo Harley'a, no jakiś salon, gdzie można kupić jednoślada, warsztaty, wózki golfowe po prawej produkują, sprzedają. Dużo biznesów jest. Nie wiem, jakiś autokomis też po prawej. I ogólnie chyba też dealer Chevroleta. Wendy's, Quick Trip, sieć. Też często mijam Quick Tripa. Stację paliw. Dużo ich tutaj jest, dużo. I po lewej jest taki trailer park, gdzie są te małe domki takie, co możesz przywieźć na ciężarówce, na traku. Takie wąskie, długie. No, dla ludzi bardziej uboższych. Ale takie dosyć te domki są utrzymane. Policja zatrzymała tam kogoś. Takie proste, ale zawsze domek. Kawałek terenu, auto. Masz gdzie postawić. Lepsze to jak mieszkanie w bloku. Taki domek. Wiadomo, nie jest to jak duży dom czy jakaś tam willa, ale konie się pasły, jakaś stadnina. Ale jest jak jest. To też takich starszych domów opuszczonych się czasami spotyka. Stoją i niszczeją.
Kolejna rest area. Tu jest akurat po środku, także jest dla dwóch kierunków. Bardzo fajne rest area mają w Kansas. Wcześniej były po prawej i po lewej, osobno, oddzielone, wiadomo, po zewnętrznej, a tu jest akurat środkowa. Bardzo, bardzo fajne, takie widać czyściutkie i no takie cywilizowane, że tak powiem. Zwłaszcza dla mnie, dla osoby z Kanady, bo u nas te rest area to nieraz są takie jeszcze szutrowe i kibel to wiesz, jaki dziura w dole wykopana. 70 na West. Okej, i wjeżdżamy na pompę. 3,55 za cenę diesla. Ale to już końcówka Kansas, więc tutaj muszę wziąć, bo tu jest tanio. Tu jest tanio. Ja. Gościu ma taką naklejkę. 1 000 000 kilometrów bez wypadku. No, niektóre firmy takie dają dla kierowców, którzy jeżdżą bezpiecznie. Czemu ja takiej nie mam? Tylko tam by trzeba było dać więcej niż tą jedynkę. Ale może kiedyś dostanę. <laughs> Nie, u nas firma tego nie robi. No ale mogłaby być taka, wiesz. Chowałem diesel def. Kurwa, ale szumi mi z zaworu. Kurde mać. Zawór się zawiesił i to też paliwo mi zużywa, bo kompresor non stop chodzi, wiesz. Nie dość, że w koło, jedno koło ma dziurkę i bierze powietrze. To mi kurde jeszcze tu spierdziela. A, coś trafiła mi się felerna naczepa od Alta Rosy VN ARW V. No, ARV. No i wjeżdżamy do Colorado. Jeszcze przejadę dzisiaj nie wiem ile. Z 3 godziny, coś takiego. A logbook mi pokazuje 5, ale z 3 przejadę, a jutro i pojutrze zostawię resztę. O 10 godzin. Jutro i 10 godzin pojutrze. Czyli czwartek, piątek, sobota, reset, a w niedzielę dojadę do klienta. W poniedziałek się rozładuję. A tak to będzie najlepiej.
Zobaczymy. Troszkę wiaterek się uspokoił. Wiatraki się kręcą, ale wiaterek się uspokoił, już jest troszkę słabszy. Cóż, no dzisiaj będę kończył. Tą przyczepką tak powoli jedzie, go nie chciałem wyprzedzać, ale nie wiem, chyba też skręca. Czy on tak jedzie, jak jedzie? Ale dobra, no bo tutaj mam tak, dwa truckstopy. Pierwszy taki malutki właśnie ten QT, Quick Trip, tak? A tam za nim jest po drugiej stronie Love's. Dlatego Lovesa pojadę w sumie. Nie wiem, czy tutaj showerna na Quick Tripie mają. A wczoraj się pytałem tej dziewczyny o prysznic. Ona mówi, że no, że mają out of service, czyli mają, ale nie działają, więc czyli nie mają. No i pojechałem specjalnie na stację paliw, nie na rest area, żeby sobie, kurde, wiesz, a wziąć prysznic. <laughs> No, nowe gacie na dupę ubrałem wczoraj. Nie gadałem wam tego, ale tu jest, kurde, naklejone. Ty, tu tyle tego jest? O rany Julek, ale zawalony. Ale tam też jest miejsce. Jak coś, tam jedno miejsce było, ktoś tam wyjechał. Kurde, mogłem tam skręcić. Bo była tam jedna rajka, ktoś musiał wyjechać, ale na Lovesie jest też zawalone. Nie wiem, czy na tym Quick Tripie mają ten prysznic, bo bym tam stanął. Bo sklep wszystko jest, z kawą, ze wszystkim, więc nie ma problemu. Znaczy to jest duży, duży truck stop, więc jest szansa, że coś się znajdzie, prawda? A jak się nie znajdzie, to szybko tam przeskoczę. Jak ktoś się nie ten wcześniej nie zjawi. A tutaj widzę, kurde. No zaraz się okaże. O kurde. Tu jest tak wjazd, tu jest tak. Okej. Tam też ciemno jest. Nie widzę tego na tego, wiesz, a krawężnika. Mam jeszcze czas, mogę dalej pojechać, ale mi się już nie opłaca. Znaczy nie opłaca, nie chce mi się, ale też mi się tam za wiele nie opłaca, bo kurde. Nowy rok, co wszyscy na ładunek czekają? Kurde, tu pochowane, tutaj, tutaj. Tu jest zdropowany. Ale jaja. Ty, faktycznie wszystko jest zawalone. O takiej godzinie 5:45 to nie jest 11.
No rany Julek, to będziemy stąd wypad robić, co? Ten tu stanął przy krawężniku. Nie powiedziałbym nigdy, że takie coś będzie. Tu przy krawężnikach stają, też tak zawężają. Dobra, jadę tam. Tutaj jeszcze tylko rzucę okiem, czy coś jest. Ale tutaj też nie ma nic. Jeszcze tam pojadę koło pomp. No, rany Julek. Panie, Armagedon. Tutaj, kurde, wszystko zawalone. Kuźwa. No, bo to przy Denver. Tu w tym Denver też wyhaczyć ładunek. No nic, muszę zawrócić. Dobra, zawracamy. Ty, jajca jak berety, co? Chyba będę musiał pojechać na taki, jeszcze jest tam taki truckstopik szutrowy, jeszcze przed samym Denver. On nie jest zbyt duży, ale jest. I być może tam. No jeszcze ten Quick Trip jest, co nie? Tędy jeszcze przejedziemy. Ha. Wszystko full. Wszystko full. Ani jednej dziupli nie ma. No dobra. To wyjeżdżamy z tego baru. Nie ma towaru. Dobra, wjechałem tutaj. <laughs> Troszkę tak na dziko wjechałem, bo z tamtej strony nie ma przejazdu. Ale tam da radę się wkręcić między krawężnikami i tak zrobiłem. Chcę tylko iść posłuchać, czy tam dalej szumi, ale szumi. Jak zaciągnę hamulec w naczepie, to nie szumi, ale jak jest niezaciągnięty, no to szumi, co nie? Szumiało kiedyś wcześniej, parę dni temu, ale tak minimalnie, a teraz to już kurewali. Się szelma zawiesiła. Nic za to nie poradzimy. Także jedna rajka była pusta, ktoś musiał wyjechać, bo tam już stoją przy pompach i wszędzie stoją. No i tak to jest.
A mi zostało jeszcze tyle. Na dzisiaj 2:53, prawie 3 godziny. A w cyklu mam jeszcze 20 godzin 23 minuty, ale to wiadomo, inspekcja zabierze te 23 minuty. Także 2 dni po 10 godzin mogę pojechać jutro i pojutrze, czyli czwartek, piątek, w sobota reset. Pogrzebałem trochę w internetach, żeby zrobić update do tych mikrofonów, bo być może trzeba zaktualizować. I jeden zrobiłem i drugi tak samo zrobiłem, więc żółta się świeci, jak jest redukcja szumu, co nie, to można wyłączyć. Już się nie świeci, bo niebieska, że jest sparowana, co nie? A redukcję szumu mogę włączyć. Zobaczę, jak drzwiami czasnę, czy będzie, wiesz, ten efekt takiego, wiesz, czy jest ok.